Hej, Aleksandra, co dzisiaj robimy? Co? Jak to się przeziębiłaś? Tylko nie to. No słyszę, masz katar. Och, jaka szkoda, czyli dziś się nie spotkamy. Aha. Och, to bardzo przykre, będę się nudzić cały dzień bez ciebie. No, wracaj do zdrowia. Pa. Och, taka szkoda. Aleksandra się przeziębiła, rozchorowała się. Cały dzień bez niej, ale będę się nudzić. No cóż, nie będę tak siedzieć sama w domu. Hmm, ubiorę się, pomaluję i może pójdę do parku na spacer. Nie przepadam za samotnymi spacerami, ale lepsze to niż siedzenie w domu. Dziś postawię na różową stylizację. I oczywiście makijaż, ale najpierw pielęgnacja twarzy, serum nawilżające. Świetnie. A teraz moja ulubiona paletka z cieniami. Wybiorę delikatny róż. Wspaniale, ładnemu we wszystkim ładnie. Dobrze, że dziś jest taka piękna pogoda. Pójdę do parku na spacer, a później do apteki. Kupię Aleksandrze witaminy i zaniosę jej. Na pewno się ucieszy. Hmm, w sumie to całkiem przyjemnie się tak idzie. Słonko świeci, ptaszki śpiewają. O, banany? A co to? Dzień dobry, poproszę jednego banana w czekoladzie. Proszę bardzo, piętnaście złotych. Okej, już płacę.
A, ryby biorą, biorą, wspaniale, dzisiaj się wzbogacę. A co to za mała szprotka?
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Mniam, ale pychotka. Wyśmienite.
Co tak brzydko pachnie? Ach, może tym razem mi się uda złowić wielką, porządną rybę.
Fuj, to te ryby tak śmierdzą. Ble!
Hej, a ty czego się tak wydzierasz? Ryby mi spłoszysz.
Te pana ryby strasznie cuchną. Okropieństwo.
Mmm, za to ty pachniesz bardzo ładnie.
O, dziękuję.
Hej, może byś się chciała ze mną na randkę umówić?
Co? Nie, nigdy w życiu.
Jak śmiesz mi odmawiać? Pójdziesz ze mną na randkę i koniec, kropka.
Nie pójdę z panem, nigdzie z panem nie pójdę.
Pójdziesz, mówię ci.
Hej, ty, nie słyszysz, że pani nie chce nigdzie z tobą iść?
Ach, przyczepiłeś się. Dobra, idźcie stąd, bo mi ryby płoszycie.
Chodź. Och, dziękuję.
Ten facet był obleśny. Dziękuję, że mnie od niego zabrałeś, że mnie, mnie uratowałeś.
Nie przesadzaj. Na szczęście nic ci się nie stało. Co to za ratunek?
Naprawdę, uratowałeś mi życie. Nie wiem, co bym zrobiła, gdybyś mnie od niego nie zabrał.
Na pewno byś sobie poradziła.
Nie sądzę.
Widzę, że jesteś teraz bardzo przestraszona. No już, spokojnie, wszystko będzie dobrze. Teraz to się będę bała sama na spacery chodzić. No to może pójdziemy razem na spacer.
Ty i ja?
No tak.
O, no dobrze, czemu nie?
Chodź, zabiorę cię w fajne miejsce.
Okej. Ale nie jesteś jakimś porywaczem?
Nie, nie jestem.
I jak się panienka czuje? Jest coś lepiej? Och, może troszeczkę, ale nadal czuję się bardzo źle. Przyniosłam panience sok malinowy, który ma bardzo dużo witamin. Może pomoże. Może? Ty powinnaś mi dać takie lekarstwo, które natychmiast mi pomoże. Niestety nie mam takich lekarstw. Och, tyle pieniędzy. Moi rodzice mają tyle pieniędzy. No i przecież ja powinnam być zdrowa w pięć minut. Wezwij najlepszego lekarza w Polsce, aby mnie wyleczył. A psio! Panienko, panienka jest tylko przeziębiona. Tutaj nie trzeba wzywać lekarza. Ach, a jak umrę, co wtedy będzie? Proszę się nie martwić, na pewno panienka nie umrze. Proszę wypić sok. Och, no dobrze, daj mi ten sok. Dobrze, że chociaż jest smaczny. Och, ja polecam się położyć i zdrzemnąć. Ile można spać? Już mam dosyć tego spania. Sen pomaga na przeziębienie. No dobrze, prześpię się jeszcze trochę. Miałeś rację, to miejsce jest naprawdę bardzo ładne.
Tak myślałem, że ci się spodoba. Nigdy tu nie byłaś?
Nie, rzadko chodzę na spacery.
Ja uwielbiam podróże, uwielbiam spacery.
Naprawdę? Może kiedyś wybierzemy się razem na taki dłuższy spacer?
Może. Zaczekaj, zaraz wracam.
Dobrze. O rety, jaki on jest fantastyczny, jaki przystojny i jaki miły.
Jest gorąco, przyniosłem ci lemoniadę, a do tego proszę bardzo.
Dziękuję, uwielbiam kwiaty.
Nie ma za co. Ten kwiat jest prawie tak piękny jak ty.
Och, przestań, zawstydzasz mnie.
Chcesz się napić?
A, tak, poproszę. Dziękuję.
Nie ma za co.
Godzinę później. Wiesz co, ja muszę już iść. Chcę kupić mojej przyjaciółce witaminy i tabletki na przeziębienie, bo ona źle się czuje, a ja chciałabym, żeby jak najszybciej wyzdrowiała.
O, jesteś wspaniałą przyjaciółką.
Staram się być jak najlepszą przyjaciółką dla mojej Aleksandry.
<laughs> No właśnie, jak ty masz na imię? Nie zapytałem.
Mam na imię Natasza.
Wow, przepiękne imię. Ja mam na imię Bartek.
Miło mi cię poznać. Spędziłam z tobą bardzo miło czas.
Ja z tobą też. Dasz mi swój numer telefonu?
Jasne. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Dzień dobry. Dzień dobry. Poproszę tabletki na przeziębienie. Na przeziębienie? Tak, takie na katar, psikanie, ból głowy. No, dobrze, już podaję. Ach, teraz nie będę mógł przestać o niej myśleć. Co za kobieta! Piękna, zabawna, wspaniała. Chyba się w niej zakochałem. Ach, napiszę do niej es em es a, czy będzie chciała się ze mną spotkać jutro. Nie wytrzymam. Jutro? Może jeszcze dziś? Nie, no dobra, nie będę taki nachalny. Zapytam o jutro. Mówię ci, Aleksandra, on jest po prostu cudowny, wspaniały. Dał mi tego kwiatka, ja dałam mu numer telefonu. Mam nadzieję, że szybko się do mnie odezwie. Och, brzmisz, jakbyś była zakochana. No bo chyba jestem. Przestań, nie można się tak szybko zakochać. Co ty gadasz? Wiesz co, lepiej weź tabletkę, pomoże ci na przeziębienie. Dzięki, miło z twojej strony, że mi ją przyniosłaś. Och, niedobra. Ale mam nadzieję, że zadziała. No ja też. O, dostałam es em es a, to na pewno on. O? Chce się ze mną spotkać jutro. No tak, teraz będziesz miała czas tylko dla niego, a nie dla mnie. No co ty, ty zawsze będziesz na pierwszym miejscu, jesteś moją przyjaciółką przecież. No mam nadzieję, psia psi trzymają się razem. No wiadomka. Natasza, no ale on jest bogaty, tak? Nie wiem, skąd mam wiedzieć, czy to ważne? No raczej tak, twój tata nie pozwoli ci się spotykać z biedakiem. Dlatego mój tata nie może się na razie o niczym dowiedzieć. Najpierw muszę zobaczyć, czy Bartek jest bogaty, gdzie pracuje, czym się zajmuje. Mogłam go dzisiaj trochę wypytać, ale byłam tak zauroczona, że jakoś zapomniałam. Pytania same wypadły mi z głowy. Och, ty naprawdę oszalałaś na jego punkcie. Tak, żebyś wiedziała, jest cudowny. Och, jutro zrobię mu zdjęcie, żebyś mogła zobaczyć, jak wygląda. Jest bardzo przystojny. Ma takie ciemne włosy, ciemne oczy, jest naprawdę cudny. To po prostu ideał. Och, nie wiem, czy to dobrze, że się tak zakochałaś. Ty po prostu jesteś zazdrosna. Nie jestem.
Wiesz co, ja to się lepiej położę do łóżka, przecież jestem chora. Dobra, dobra, połóż się, ja będę już szła do domu. To idź, tylko przyjdź do mnie jutro. Jestem przeziębiona, musisz o mnie dbać jako moja psia psi. Przyjdę jutro po randce, pa, pa. Orety, już nie mogę doczekać się jutra. Co ja mam na siebie ubrać? Jaki makijaż mam sobie zrobić? Dokąd w ogóle z nim pójdę? Na pewno nie będę mogła zasnąć z tych emocji. Ten dzień, dzisiejszy dzień był naprawdę wspaniały. Miałam ogromne szczęście, że poznałam takiego przystojniaka, jakim jest Bartek. Mam nadzieję, że Aleksandra nie jest o niego zbyt zazdrosna. Ach, no dobra, muszę jakoś opanować emocje. Ach, odpocznę trochę i pomyślę, co mam na siebie jutro włożyć, w czym będę wyglądać doskonale. Dla takiego faceta muszę wyglądać olśniewająco. Natasza chyba naprawdę się zakochała. Jesteście ciekawi, czy to będzie udana randka? Randka Nataszy z Bartkiem? Jeśli tak, koniecznie zasubskrybujcie kanał Bajolanki i bądźcie na bieżąco z nowymi odcinkami Toca Boca. Do usłyszenia! Pa!